Witajcie kochani w kolejnym odcinku na moim kanale.
I love you when you sing that song, and I got a lump in my throat, 'cause you're gonna sing the words wrong.
Dzisiaj chciałabym nagrać dosyć ważny film, ponieważ o przeganaszowaniu. Jeśli ten film wypali i Wam się spodoba, to może zrobię z tego całą serię pod tytułem Mroczna strona jeździectwa. Wiem, <laughs> brzmi groźnie, <laughs> ale po prostu taka seria miałaby na celu pokazanie jakiejś niedoskonałości świata jeździeckiego. Oczywiście ani ten film, ani następne, jeśli się pojawią, nie ma na celu wzburzenie hejtu na osoby stosujące takie praktyki, a uświadomienie pewnych nieprawidłowości i niewiedzy w jeździectwie. Myślę, że jest to dosyć ważne, ponieważ raczej jako koniarze chcemy dobra konia, chcemy się rozwijać, żeby ten koń miał jak najlepiej z nami. Dlatego postanowiłam zrobić tego typu film, a tematem numer 1 będzie przeganaszowanie. Na czym tak właściwie polega to przeganaszowanie? Jest to ustawienie głowy konia w pozycji poza pionem, czyli bardziej w kierunku klatki piersiowej niż w kierunku nieba, czy tam kierunku, w którym jedziemy. <laughs> Czasem występuje tutaj szyja złamana w potylicy. Gdzieś tu będzie można zobaczyć poglądowe obrazki tego, o czym aktualnie mówię. I najczęściej jest to siłowe ustawienie konia, które nic nie ma praktycznie związanego z prawdziwą, klasyczną szkołą jazdy, która ustawienie głowy warunkuje dobrym poruszaniem się całego ciała konia. Czyli kierunek jest od ciała do głowy, a nie na odwrót. Dlaczego niektórzy stosują przeganaszowanie? No, najczęściej zwyczajnie z niewiedzy, z tego, że próbują naśladować jeźdźców wyższej rangi, których obserwują czasem na zawodach. Od razu mówię, że nie każdy jeździec, który jeździ wysoko na zawodach, jeździ dobrze technicznie, w zgodzie z biomechaniką konia i tym, <laughs> jak to powinno wyglądać. I często ludzie po prostu naśladują takie zachowania, myślą, że tak właśnie to powinno wyglądać, właśnie głównie z niewiedzy. To też daje takie złudne wrażenie zebranego konia, przez co niektórzy wybierają właśnie to jako drogę na skróty. Na pewno też czasem zwiększa kontrolę nad koniem poprzez złamanie go i wywołanie bólu. Czasami daje efekt sztucznego podniesienia grzbietu, przez co jeźdźcowi może się wydawać, że ten koń grzbietem pracuje, A tak naprawdę tak nie jest, bo grzbiet jest całkowicie sztywny i nie porusza się wcale, nie faluje. Nie ma tej giętkości i elastyczności, której oczekujemy w odpowiednim ustawieniu konia. No i dojdźmy teraz do tego, jak powinna być właściwie ta głowa ustawiona. No i trzeba pamiętać, że możemy uzyskać różne ustawienie konia. Jest ustawienie wysokie, takie typowo czworobokowe, ustawienie niskie, gdzie koń musi pociągnąć nos do przodu i w dół, ale idealna pozycja głowy to jest właśnie z nosem delikatnie do przodu. Są po prostu rasy, u których ciężko jest na przykład zebranie uzyskać z nosem przed pionem i po prostu wygląda to wtedy tak, że koń tą głowę całą ma w pozycji pionowej. No i trzeba pamiętać, że odpowiednie ustawienie głowy przyjdzie dopiero z pokonaniem najważniejszych szczebli w piramidzie ujeżdżeniowej. I ustawienie głowy konia nie ma być na pewno związane z siłowym działaniem, z zmuszaniem konia do czegoś ręką. Koń ma sam zaakceptować kontakt na wodzy. Oczywiście dochodzi do tego też, jak mówiłam wcześniej, odpowiedni ruch ciała, czyli zaangażowany zad, pracujący, falujący grzbiet, który nie jest zapadnięty. No i chód nie może też wtedy zbyt śpieszyć, bo możemy sprowokować uwalenie się konia na przodzie. Czyli podsumowując, odpowiednie ustawienie głowy konia nie jest efektem działania naszej ręki, tylko efektem całej naszej pracy z koniem. No i mam do omówienia także rollkur, bo jest to najgorsza odmiana przeganaszowania, gdzie koń tak naprawdę tym nosem niemal dotyka już szyi czy klatki piersiowej, w zależności od tego, jak koń długą ma szyję, taką ma możliwość dotknięcia nosem samego siebie. I rollkur to już jest absolutne zaprzeczenie tego, jak powinno się jeździć. Jest to metoda moim zdaniem brutalna i myślę, że wszyscy tutaj zebrani wiedzą, że rollkuru normalny jeździec nie stosuje. No i dlaczego przeganaszowanie jest złe? Bo warto to wyjaśnić. Przede wszystkim zaburza ruch, uwala konia na przodzie, znacznie większa jest wtedy tendencja uwalenia konia na przodzie. A co za tym idzie, zad przestaje odpowiednio pracować. No należy sobie wtedy wyobrazić sznurek, który jest przywiązany do pyska konia, idzie nad szyją, po grzbiecie, jest przyczepiony do stawu skokowego i jeśli głowa jest w stanie przeganaszowania, więcej sznurka mamy z przodu, a mniej sznurka mamy z tyłu, co w efekcie właśnie zaburza równowagę konia, unosząc zad, który powinien być bardziej podstawiony, który powinien być jednak tą częścią dolną, która aktywizuje cały ruch, a obniża pozycję całego przodu, co daje nam uczucie takiej ciężkości, wleczenia tymi przednimi nogami. Jest to dosyć takie charakterystyczne uczucie I niezbyt wygodnie się wtedy jeździ. No i takie ustawienie szyi i głowy często jest zwyczajnie obroną przed zbyt mocnym działaniem ręki. To też należy zwrócić uwagę na siebie, czy nie używamy pomocy ręcznych zbyt mocno. Jest to przede wszystkim dla konia pozycja niewygodna i sprzeczna z biomechaniką jego ruchu. I co ciekawe, może na przykład prowadzić do złego rozbudowania sylwetki konia, to też w przyszłości nastąpienia kontuzji czy kulawizn związanych z przewlekłym usztywnieniem ciała. Także to jest bardzo ważna informacja. Koń może doznać kulawizny nie tylko poprzez uraz nogi, poprzez jakieś urazy kopyta, ale także przez przewlekłe usztywnienie ciała. Również mamy tutaj zapadnięte plecy i ból tym spowodowany. No i przeganaszowanie często powoduje również problemy z oddychaniem, przez to, że uciskana jest stale krtań. Także to są powody, dla których nie powinniśmy stosować przeganaszowania, czy też zastanowić się nad tym, jak wyeliminować je u konia, który sam z siebie to stosuje. No i tak jak mówiłam już wcześniej, przeganaszowanie czasem błędnie ludziom się kojarzy z zebraniem. Szczególnie początkującym adeptom, ale zdarza się to nawet u tych bardziej zaawansowanych. Ale co ciekawe, spotkałam się również z instruktorami, którzy uczą w taki sposób i domyślam się, że jest ich więcej <laughs> niż być powinno. I to czasem wynika z tego, jakie generalnie oni mają podejście do koni i do jeździectwa, a czasem zwyczajnie z niewiedzy i z tego, jak byli uczeni kiedyś przez kogoś innego. Istnieje coś takiego jak ta zła stara szkoła jazdy, która <laughs> polega na totalnym siłowym jechaniu konia, żeby tylko on wyglądał w jakiś określony sposób, czy osiągał jakieś wymarzone przez zawodnika wyniki. Od tego wraz ze świadomością powoli się odchodzi, ale nadal zalążki i owoce tego można zauważyć we współczesnym jeździectwie. Mi się osobiście zdarzyło odbycie jazdy, w której instruktor cały czas kazał mi przerabiać konia w pysku. I kiedy ten koń mi stanął i jego głowa dosłownie schowała się maksymalnie za wędzidło, to ona powiedziała, że to jest zebranie i tak powinnam jechać cały czas. No, trochę mnie wtedy wryło, bo Powiem Wam, że instruktor powinien mieć jakąś podstawową wiedzę, chociażby w zakresie tego, jak powinno zebranie wyglądać, ale to jest właśnie udowodnienie tego, jak bardzo ta stara, zła szkoła jazdy jest wryta ludziom w umysł. <laughs> No i teraz przejdę do punktu tego, że nie można z góry źle oceniać ludzi, którzy jeżdżą na takim koniu przeganaszowanym. Czasem zdarza się, że koń sam z siebie taką pozycję wybiera. Jest to spowodowane wieloma rzeczami, może mieć różne przyczyny i niekoniecznie to musi być konkretnie jazda tego jeźdźca. Może na przykład ten jeździec dostał do treningu konia, który już miał takie nawyki i jest na etapie oduczania go tego. Więc tak jak mówiłam, ja nie mam tutaj na celu hejtowania wszystkich ludzi, którzy tak jeżdżą, a bardziej uświadomienie tego, że nie jest to prawidłowe i powinniśmy dążyć do wyeliminowania tego. No i teraz chciałabym polecić Wam literaturę, jeśli bardziej zaciekawił Was ten temat. Możecie znaleźć wiele artykułów w internecie, ale możecie także sięgnąć do książek, które na pewno są bardziej zweryfikowane niż wiedza internetowa. No i tutaj polecam na przykład pozycję Gerda Heuschmanna, który słynie z takiego zdrowego, dobrego podejścia do koni jeździectwa. Na przykład gdyby konie mogły krzyczeć, albo o tą, jaką mam, biomechanika ustawienia i zgięcia. To jest już książka typowo właśnie o ustawieniu i o tym, jak koń powinien poruszać się, żeby nie sprawiać mu zwyczajnie dyskomfortu i bólu. I polecam również taką książkę Harmonia jeźdźca i konia. Tu również jesteście w stanie dowiedzieć się wielu rzeczy na temat waszego dosiadu, jak on powinien działać, żeby zachęcić konia do przyjęcia właściwej pozycji i żeby po prostu koniowi było z nami dobrze. Kończąc ten film, chciałabym Wam przypomnieć, że najważniejszy jest ciągły rozwój, ciągłe zdobywanie i poszerzanie horyzontów i weryfikowanie wiedzy, która jest nam przekazywana, bo często nie jest ona do końca prawidłowa, a w końcu naszym celem jest poprawienie dobrobytu konia i sprawienie, by on czerpał radość z trenowania z nami, a nie żeby był po prostu złamany i jak marionetka wykonywał nasze polecenia. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że film Wam się spodobał, że zawarłam mniej więcej wszystko, co w tym temacie można zawrzeć. Oczywiście zachęcam Was do dyskusji w komentarzach. Napiszcie, co o tym sądzicie. Może się nie zgadzacie z czymś, a może się zgadzacie. Koniecznie dajcie znać. Ja Was zapraszam na mojego Facebooka, Instagrama i koniecznie do zasubskrybowania kanału i dania dzwoneczka. A ja się z Wami żegnam. Do zobaczenia, buziaki, cześć!